Dzień dobry. Nazywam się Joanna Godlewska, pseudonim literacki Aurelia S. I w ramach akcji Zostań w domu zapraszam Państwa do lektury. Przeczytam bajkę o pewnym Kopciuchu albo Kapciuchu. Była sobie kiedyś dziewczyna. O, ho, ho, całkiem niczego sobie, wszystko co apetyczne miała bowiem na miejscu. A jakże? Dziewczyna miała na imię Kopciuch albo Kapciuch. Niektórzy mówili, że Kapciuch od kapciuszków kupionych na wyprzedaży. Niektórzy mówili, że Kopciuch, bo kopciła ile wlezie, nie bacząc na informacje o trujących właściwościach związków smołowych zawartych w wyrobach nikotynowych. Musisz tyle palić, Kopciuszku? Pytała kaszląca macocha, która była już w przedostatniej fazie choroby nowotworowo-płucnej. Nawet aspiryna nie pomagała. Bo co? Odpowiadał Kopciuszek, a może Kapciuszek, który palić widocznie musiał, bo od dziecka był przyzwyczajony. No i się po prostu uzależnił. Pewnego dnia dostał Kopciuch albo Kapciuch zaproszenie na bal charytatywny, organizowany przez Fundację Zdrowie. Iść, nie iść, myślał Kopciuch albo Kapciuch. Nie iść, iść. Nie mógł się zdecydować. Macocha namawiała, żeby iść. Chciała bowiem przez parę godzin od palącej pasierbicy odpocząć i świeżym powietrzem pooddychać. Coś się przecież od życia należy, a poza tym wiadomo, żarcie za darmo, napitki też. Jakoś się jednodaniowy budżet domowy podreperuje. A może jeszcze uda się co nieco wynieść w gaciach albo w staniku? No idź, dziecko, idź. No i tak Kopciuch poszedł. Na balu było spoko. Bufet szwedzki oraz drink mazowiecki, wędliny, sałatki pieczyste, dodatki, a także wódki czyste i kolorowe. Piwo, wino, brandy i popitki zdrowe. Kopciuch albo Kapciuch jadł, popijał, popijał i jadł, a co się dało, to do plastikowej torebki odkładał na później. No i wszystko niby było okej, tylko jeden pojawił się szkopuł.
Palenia wzbroniono. Co? Palarni nie ma? W kiblu nie zajarasz? Palić nie wolno? O tym informowały wielkie napisy rozwieszone i tu, i tam, na każdej ścianie, na każdych drzwiach. Oraz na billboardach przed głównym wejściem. No co robić? Kopciuch albo kapciuch musiał więc wychodzić od czasu do czasu przed budynek, żeby tam sobie dać w płuco, w prawe, w lewe, najczęściej jednak w oba jednocześnie. Uf, uf, uf. Dym leciał, smród gęstniał i na ślicznej buzi Kopciucha albo Kapciucha uśmiech się pojawiał. Nie było to wygodne wychodzenie, wiadomo, dziesięć metrów od głównego wyjścia, zgodnie z ustawą o używkach. A dziesięć metrów wypadało akurat w samym środku wiosennej kałuży. Hm. Nie mogło gdzie indziej popadać, no ale cóż, skoro, skoro palić trzeba. Opuszczał więc Kopciuch albo Kapciuch salę balową co kilka lub kilkanaście minut, dziesięć metrów krokami odliczał, za każdym razem w środku kałuży lądował. I tam z dużym upodobaniem dym tytoniowy wdychał. Ale tak się przy tym wchodzeniu i wychodzeniu Kopciuch albo Kapciuch spieszył, że wreszcie zgubił jeden ze swoich znoszonych już kapciuszków. Orzesz, orzesz, no i co ja teraz pocznę? Z zasiłku nowej pary kapciuszków nie kupię, wołał Kopciuch albo Kapciuch. Na stopę brudną i nieobutą spoglądał. Ale bryndza. No tak się złożyło, że obok wiosennej kałuży przechodził właśnie prezes Fundacji Zdrowie. Zobaczywszy zagubiony kapciuszek, wziął go do eleganckiej dłoni, serdecznie powąchał i westchnął z głębi wielkiego serca. Ta albo żadna, powiedział, a następnie ta albo żadna, powtórzył dla wzmocnienia postanowienia. No i dobrze, ale gdzie ona jest, ta albo żadna? Żadna, tylko ta. No prezes tego nie wiedział. Nie wiedzieli także ochroniarze, szoferzy, kelnerzy, policjanci, złodzieje, choć ich pytał i pytał, gruszki na wierzbie obiecywał, a i groził.
Nie wiedziała pierwsza ani druga żona prezesa, a trzecia żona, z którą prezes był w trakcie sprawy rozwodowej, w ogóle nie chciała z nim rozmawiać. Odczep się ode mnie, powiedziała. Twoje nowe flamy mnie nie obchodzą. No to co ja mam zrobić? Uskarżał się prezes. Po głowie się drapał, szare komórki co i rusz wprawiał w ruch. No bezskutecznie. Z doświadczenia wiedział, że ciężkie szykują się czasy. Będzie chodził głodny, niewyspany, bez kasy, spragniony, w poszukiwaniu kolejnej żony. Bo co tu dużo mówić, prezes był na baby pies, jak ten bies. Ale nikt nie potrafił mu pomóc. I byłaby ta historia wydmuchała się jak dym nareszcie, gdyby nie pewien starzec, który mieszkał w mieście i który Kopciucha albo Kapciucha znał jak zły szeląg, bo często pożyczał mu pety po w połowie wypalonych papierosach. Hm. Mógłbym powiedzieć, tylko co ja z tego będę miał? Na prezesa starzec dyplomatycznie popatrywał i znacząco <clears throat> chrząkał. No, zrobimy deal jakiś? Bo właśnie był marzec, zbliżały się pluchy i brakowało mu do łóżka jakiejś ciepłej dziewuchy. Ale prezes Fundacji Zdrowie zapewnił starca, żeby się nie martwił, bo przecież wszystko można odgórnie zorganizować, ma się te wejścia i wyjścia, a władza zawsze sobie ciepłe dziewuchy znajdzie, jeśli trzeba. Nie wierzycie? No, chyba że tak, zgodził się starzec i prezesowi namiary na Kopciucha albo Kapciucha nadał. I tak prezes Kopciucha wreszcie odnalazł. Kapciuszek numer trzydzieści dziewięć na spracowaną stopę włożył. Szybkie błogosławieństwo na nową drogę życia od macochy dostał i kolejną oblubienicę swoją do ołtarza powiódł. Tak, wyszeptali tam sakramentalną zgodę na to, że się, że cię nie opuszczę. Siostry przyrodnie jako świadkowie podpisały stosowne dokumenty, pan młody pannę młodą podrzucił do góry, w porę złapał, uściskał, ucałował i duszko ty moja po staropolsku wyszeptał. A następnie do łożnicy krokiem tanecznym powiódł.
A później żyli niedługo, ale bardzo szczęśliwie, dzieląc między siebie wspólne zainteresowania, bo prezes Fundacji Zdrowie, że tak powiem, za kołnierz nie wylewał, a wiadomo, że papieros bardzo pasuje do wódki i żywot jest wtedy przyjemny. No co z tego, że krótki?